Audycja zawiera lokowanie produktu. Gość Radia Jard.
W studiu Radia Jard Marcin Lachowicz, radca prawny. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Podobno wszystko brzmi pięknie po łacinie, a łaciny pan się musiał uczyć. Proszę nam w takim razie powiedzieć jakąś prawniczą sentencję po łacinie.
Jakąś sentencję po łacinie? Może brutalnie zabrzmi, ale jest taka dość e, dobrze znana sentencja dura lex sed lex. Twarde prawo, ale prawo.
To teraz jeszcze dalej wytłumaczmy, co to oznacza w praktyce.
W praktyce to oznacza, że no niestety e, musimy się liczyć z tym, że porządek prawny jest czasami taki, a nie inny, no i musimy się tym regułom podporządkować.
A jeśli ich nie znamy?
To dobrze to skonsultować z kimś, kto je zna.
Prawo w pana wypadku to był świadomy wybór, czy też może rodzina sugerowała? Pytam, bo ja mam córkę w wieku studenckim, próbowałem, nie dałem rady.
Rodzina nie sugerowała, aczkolwiek też nie pozostała bez wpływu na ten wybór, bo no tutaj rodzinnie też to prawo nie jest obce. Natomiast to też świadomy wybór, bo moim zdaniem prawo to taka dziedzina, która przydaje się w bardzo wielu płaszczyznach naszego życia.
Na przykład w jakiej się panu ostatnio przydała?
Na przykład na etapie budowy domu. Bardzo przydatna wiedza, którą można było wykorzystać. Ale i w drugą stronę budowa domu nauczyła mnie bardzo wielu rzeczy, które wykorzystuję w swojej pracy aktualnie, reprezentując swoich klientach w sporach budowlanych.
Czy prawnik, radca prawny, notariusz, adwokat to są zawody rodzinne? Pytam, bo wiem, że w kancelarii pracuje nie tylko pan.
Tak, ja kancelarię radcowską prowadzę wspólnie ze swoim bratem, również radcą prawnym. I w ramach też naszego zespołu jest żona mojego brata, która pełni funkcję notariusza.
Czyli po prostu rodzinna firma.
Tak.
A propos, myślę, że powinniśmy jeszcze wytłumaczyć, kim jest radca prawny, bo ja mam takie wrażenie, że znamy przynajmniej intuicyjnie definicję sędziego, adwokata, może nawet asesora, ale z radcą prawnym jakoś tak nam chyba nie po drodze.
To prawda, tak powszechnie jest, tak jak obserwuję, częściej stosowane jest to określenie adwokata. Natomiast radca prawny jest zawodem, który wywodzi się z obsługi przedsiębiorstw państwowych i tutaj było do pewnego momentu rozgraniczenie, ponieważ radcowie prawni nie mogli zajmować się reprezentowaniem klientów w sprawach karnych. Natomiast już od paru lat to zostało zatarte i tak naprawdę aktualnie zawód radcy prawnego i adwokata uprawnia do wykonywania dokładnie tych samych czynności.
A propos, w takim razie możemy radcę prawnego poznać po todze.
Tak, tutaj prawników odróżnia kolor lamówki na todze. Mamy prokuratorów, którzy mają kolor czerwony na tej lamówce, mamy sędziów, którzy mają kolor fioletowy, adwokaci kolor zielony, no i ten oczywiście najważniejszy, radca prawny kolor niebieski.
Z jakimi sprawami czy problemami przychodzą do pana ludzie najczęściej? Czy statystycznie można to jakoś określić?
Nasza kancelaria generalnie opiera się na dwóch filarach. Jeden filar to jest współpraca z firmami, z przedsiębiorcami, których obsługujemy na stałe. I tutaj te problemy są Bardzo różne. Najczęściej są to problemy dotyczące redagowania umów, dostosowywania ich do potrzeb klienta, ale i reprezentowania tego klienta w sądach, najczęściej w sporach o niezapłacone pieniądze. Drugi filar działalności to są właśnie sprawy takie indywidualne, gdzie przychodzą do nas klienci, no, którzy gdzieś na swojej drodze napotkali problem prawny i muszą się z nim zmierzyć. Na ten moment myślę, że najczęściej są to sprawy związane z spadkami i tutaj szeroko bardzo rozumianymi między innymi stwierdzeniami nabycia spadku i sprawami o zachowek, ale bardzo dużo też tematów w tej chwili prowadzimy związanych z roszczeniami przeciwko deweloperom i osobom, które zajmują się budowaniem i sprzedawaniem budynków, bo nie zawsze można ich określić jako deweloperów.
Rozumiem już, dlaczego powiedział pan, że doświadczenia, które zdobył pan przy budowie domu, teraz pan wykorzystuje.
Tak, jak najbardziej przydaje się ta wiedza, która na sali sądowej pozwala złapać niektórych na pewnych szczegółach, o pewne rzeczy dopytać i dzięki temu niejednokrotnie wyjść na prowadzenie, jeżeli chodzi o prowadzenie sprawy.
A klienci szukają pomocy osobiście czy telefonicznie?
Raczej jest to pierwszy kontakt, jest telefoniczny i potem następuje spotkanie, po którym albo tą współpracę podejmujemy, albo klient gdzieś szuka dalej.
Pytam o to nie przez przypadek, bo Białostocki Prawnik Radzi to jest taka audycja, w której nasi słuchacze, słuchacze Radia Jard będą mieli okazję rozwiać swoje wątpliwości, zadać pytanie właśnie panu.
Bardzo mnie cieszy, że taka możliwość będzie. Bardzo mnie też cieszy formuła tego programu czy audycji, bo tak naprawdę będzie to możliwość, aby odpowiedzieć na realne potrzeby słuchaczy. No i myślę, że dzięki temu trochę podnieść poziom świadomości prawnej słuchaczy, no bo tutaj, mówiąc globalnie, no jest jeszcze pewien problem.
Właśnie, jak pan ten poziom wiedzy prawniczej, prawnej w gąszczu przepisów i do tego zmieniającego się prawa, jak pan to ocenia?
Jest na pewno trochę lepiej niż było um, kilka lat temu. Ten poziom jest troszeczkę większy. Na pewno dużym narzędziem tutaj jest oczywiście wiedza, którą um, czerpią, czerpiemy z internetu, ale tu też od razu przestroga, bo ta wiedza niejednokrotnie nie jest no, zgodna z y, prawdą. Czasami są to informacje, które ktoś zamieścił kilka lat temu, a na przestrzeni tych kilku lat te przepisy potrafią się zmienić czasami kilkukrotnie i po prostu jest to już nieaktualne. Tak więc tu też zalecam dużą ostrożność w, w wierze we wszystkim to, co się znajdzie w internecie.
A ja zalecam uważne słuchanie Radia Jard. Niebawem Białostocki Prawnik Radzi pojawi się na naszej antenie. Będzie też, przypominam, możliwość zadawania pytań panu radcy prawnemu Marcinowi Lachowiczowi. Pięknie dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję również i do usłyszenia.
Gość Radia Jard. Audycja zawierała lokowanie produktu.